Co gdyby potężny Duńczyk przejął władzę w Polsce? Czy uratowałby drugą Rzeczypospolitą przed upadkiem? Przekonajmy się. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Hearts of Iron cztery. Scenariusz ten jest możliwy dzięki modyfikacji Back from the Future, która obecnie wyświetla wam się na ekranie. A więc jestem już w rozgrywce, jak już wcześniej wspomniałem, pójdziemy pod potężnego Duńczyka. Ale najpierw musimy wybrać pierwszy cel narodowy i tak też zrobimy. Następnie wybierzemy sobie technologię i oczywiście postawimy na klasykę, czyli inżynierię elektroniczną, produkcję oraz budowę. Rozpoczniemy także stawianie fabryk cywilnych w prowincjach, gdzie mamy przynajmniej sześćdziesiąt procent infrastruktury. A moja produkcja wygląda w sposób następujący i postawimy na samoloty oraz artylerię. A gdy już mamy wszystko gotowe, pora rozpocząć w końcu rozgrywkę. Dziwne zjawiska ponownie pojawiły się nad drugą Rzeczypospolitą. W związku z tym mamy kolejne wybory i w tych wybierzemy Komitet Lewicy Razem. A więc odblokowało nam się w tym momencie drzewko Zandberga. I szczerze mówiąc, widzę, że tu jest sporo celów wojennych, więc naprawdę może być bardzo ciekawie. Aczkolwiek my na samym początku zrobimy mobilizację studentów, bo te dwa zespoły badawcze na pewno zrobią dużą różnicę już na początku rozgrywki. A tak z innej strony to już nasz przywódca na samym początku ma naprawdę bardzo dobre bonusy. Z kolei w momencie, w którym wykonał nam już się ten cel, przejdźmy teraz do gospodarki i zróbmy plan piętnastoletni. Wybierzmy sobie także w międzyczasie dowódcę armii, postawimy na Roberta Biedronia. Stwórzmy także agencję wywiadowczą, bo przyda nam się w późniejszej rozgrywce. Naszym pierwszym doradcą politycznym będzie Włodzimierz Czarzasty, ponieważ daje nam przyrost siły politycznej. Zmieńmy także prawo gospodarcze i wrzućmy gospodarkę wojenną. Dobrze by też było wybrać dowódcę lotnictwa i wybierzemy tego pana. Prowadzimy także częściowy pobór, żeby zwiększyć manpowera. Naszym kolejnym doradcą politycznym będzie pan, który daje nam dodatkowe miejsce dla agentów. W wyniku tego możemy w końcu rozpocząć przygotowywanie kolaborującego rządu w Związku Radzieckim. Przy okazji kończymy także drzewko gospodarcze i wykonujemy cel Polska jest wspólna. Mamy już za sobą pierwszą misję na Związek Radziecki i robimy kolejną. A po celach gospodarczych przejdziemy w końcu do zabawy i pora wykonać duńskie roszczenia. No i w wyniku tego mamy wyprawę Zandberga do Danii i anektujemy cały ten kraj. A teraz zdobądźmy roszczenia na państwo bałtyckie. Mamy już cele i od razu ruszamy. I tu wydaje mi się, że wystarczy odpalić plan i powinniśmy ich całkowicie zniszczyć. Z kolei my jeszcze w tym czasie wybudujemy fabrykę amunicji. Tak jak myślałem, całkowicie niszczymy Litwinów i za chwilę powinni skapitulować. Ruszmy od razu na Kłajpedę, żeby przyspieszyć ten proces. Z kolei także dobrze by było zaatakować na Rygę i właśnie ją zdobyliśmy. Litwa zgodnie z planem bardzo szybko kapituluje i oczywiście całą sobie ją zanektujemy. A teraz pora zniszczyć jeszcze Łotwę oraz Estonię. Gdy już mamy zbudowaną fabrykę amunicji, przejdźmy do wykonania celu Unia Kalmarska. Z kolei my również ruszymy w trybie natychmiastowym na Tallinn. Łotwa podobnie jak Litwa kapituluje i oczywiście ją także anektujemy. I bierzemy także całą flotę. A teraz pozostało skapitulować Estonię. I wykonajmy cel dominacja na Bałtyku, żeby dostać kory na zdobyte prowincje. Estonia także dołączyła do państw, które zostały skapitulowane.
Dlatego też anektujemy ją i atakujemy na Szwecję oraz Norwegię. Pora więc przerzucić tam kilka naszych dywizji, żeby szybko ich skapitulować. Mamy także wykonaną kolejną misję w Związku Radzieckim i pora wykonać ostatnią. A gdy nasze dywizje są już w Danii, pora wypowiedzieć wojnę Szwecji i także Norwegii. A Szwedzi o dziwo od razu rozpoczęli desant i pora jednak wycofać kilka tu naszych dywizji. Aczkolwiek my spróbujemy przeprawić się przez tą cieśninę. Wykonał nam się cel, który dał nam kory na Skandynawię oraz państwa bałtyckie, więc pora przejść do rozwoju polskiej floty. O dziwo udało nam się przebić cieśninę duńską i pora rozpocząć ofensywę na Szwecję. A tych Szwedów to całkowicie zniszczymy i nie mają zupełnie z nami jakichkolwiek szans. Przy okazji także wybiliśmy ten kocioł i stracili kolejne dywizje. A my ruszmy od razu na Sztokholm, żeby zdobyć ich stolicę. Tak też się stało, a oni o dziwo przeprowadzili kolejny desant, ale za chwilę go też powinniśmy wypchać. A sama kapitulacja Szwecji jest jedynie kwestią formalności i za chwilę to powinno nastąpić. Wypadałoby także w końcu rozpocząć budowę fabryk wojskowych, żeby powoli rozwijać nasz przemysł wojenny. Nasza ofensywa także powoli zbliża się do stolicy Norwegii i za chwilę prawdopodobnie zdobędziemy Oslo. Co by nie mówić, jest to naprawdę błyskawiczna wojna i niebawem powinna się zakończyć. W międzyczasie pora wskrzesić ducha wikingów. Ruszyłem także z ofensywą na ostatnią stolicę Szwecji, potem już powinna być kapitulacja. No i tak też się stało i oczywiście ją całą anektujemy. Oraz bierzemy jej całą flotę, bo naprawdę jest potężna. No i pozostało nam pokonać Norwegów. Ruszmy od razu na ich kolejną stolicę, bo bez problemu powinniśmy ją zająć. Przy okazji wykonała nam się ostatnia misja kolaborującego rządu w Związku Radzieckim, a także zrealizował się cel duch wikingów. I następnie przejdziemy do lądowania w Finlandii. Sama Norwegia w końcu kapituluje i pora ją całą zanektować. A teraz przygotujmy się na atak na Czechosłowację. Żeby nie było, takim template'em dywizji pokonałem Skandynawię oraz państwa bałtyckie, ale w tym momencie pora go zmienić. I postawimy na piechotę rozpiętości dwadzieścia jeden z następującymi kompaniami wsparcia. Mamy wykonany ten cel i zdobyliśmy kilka prowincji od Wielkiej Brytanii. Z kolei jednak teraz pora wykonać marsz na południe i zaatakujemy na Czechosłowację. Mamy cel i wypowiadamy im od razu wojnę, żeby nie dostali gwarancji od żadnego innego państwa. Rozpoczynamy także od razu ofensywę, bo nie ma co przedłużać i raczej powinniśmy ich bez problemu pokonać. Z kolei ja już teraz zrobię cel na Niemcy i za chwilę na nich zaatakujemy. A Czesi obecnie są całkowicie niszczeni i naprawdę nie mają z nami jakichkolwiek szans. Ruszmy od razu na Pragę, żeby jak najszybciej zdobyć ich stolicę, jak najszybciej ich skapitulować. Ich stolica już jest nasza i naprawdę bardzo szybko idzie nam ta ofensywa. No i chyba wystarczy jeszcze zdobyć Bratysławę i powinna być konferencja pokojowa. Niestety nie udało nam się ich skapitulować przed układem monachijskim, no ale cóż, nic na to nie poradzimy. Czechosłowacja z kolei kapituluje i oczywiście ją całą anektujemy. Oraz już w tym momencie przygotujemy się na wojnę z Niemcami. Nasze dywizje już znajdują się na granicy, więc wypowiadamy od razu wojnę Niemcom. No i na samym początku może być ciężko, ale wydaje mi się, że bardzo szybko panujemy sytuację. Musimy się jednak trochę wycofać w głąb Polski, bo nie uda nam się pokryć frontu czeskiego, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze.
Niebawem też uda nam się zdobyć Królewiec i ułatwi nam to całą rozgrywkę. Mamy Królewiec i w tym momencie dobijamy wszystkie te dywizje. No i sytuacja z tym kotłem już praktycznie została wyjaśniona i za chwilę dobijemy wszystkie jedenaście dywizji niemieckich. A gdy już tak się stało, pora wysłać resztę naszych dywizji na główny front. Ta sytuacja jednak nie jest najlepsza, ale przeprowadzę kolejną ofensywę w kierunku Pomorza. Musimy za wszelką cenę skrócić ten front, bo na chwilę obecną jest on trochę za długi. Koszalin został zdobyty i nasza sytuacja naprawdę nie wygląda tragicznie, pomimo że zajęli nam połowę Polski. Ale wydaje mi się, że pokonamy prędzej czy później Niemców, ponieważ mają spore braki w wyposażeniu. Z kolei my jedynie niewielkie. I już nawet całkowicie odpychamy ich ataki, mamy tylko i wyłącznie zielone dymki. No i muszę przyznać, że się utrzymaliśmy pomimo tak małej ilości dywizji i tak potężnych Niemiec. Więc to jest najlepsza chwila na rozpoczęcie ofensywy i w tym momencie spróbujemy okrążyć te dwie dywizje. No i udało to się zrobić, więc od razu je dobijamy. Z kolei mój kolejny plan będzie trochę większy i spróbuję okrążyć te dywizje. Więc rozpocznijmy ofensywę i miejmy nadzieję, że to się uda. No i szczerze mówiąc, wygląda na to, że może to się udać i teraz spróbujmy to okrążyć. I tak też się stało, mamy tą prowincję, więc pora dobić tę dywizję. Kocioł został dobity, jestem już na sto procent pewien zwycięstwa. Złamaliśmy także szyfr niemiecki, w tym momencie go odpalę, a także rozpocznę ofensywę, bo widzę, że oni już mają całkowite braki w wyposażeniu, a nam się wszystko w tym momencie uzupełniło. Więc pora zobaczyć, co z tego będzie i na razie jest naprawdę dobrze. I może być to ostateczna ofensywa na Niemcy, bo naprawdę błyskawicznie posuwamy się na froncie i za chwilę będziemy dochodzić do Berlina. Berlin już jest nasz i w tym momencie jesteśmy nie do pokonania. No i pomimo początkowych problemów w tym momencie idzie nam naprawdę znakomicie. Hamburg już także jest nasz i kwestią czasu jest kapitulacja Niemiec. Weszliśmy także do Frankfurtu i Niemcy już są całkowicie na kolanach. Zdobyliśmy ostatnią stolicę Niemiec, czyli Monachium, i w tym też momencie mamy konferencję pokojową, w której oczywiście wszystko sobie zaanektuję oraz wezmę całą flotę. I teraz ruszymy na Włochy oraz skorujemy sobie całe Niemcy. Gdy już jesteśmy na granicy, wypowiadamy od razu wojnę i odpalamy plan. A ich powinniśmy jeszcze szybciej niż Niemców pokonać i naprawdę Włosi nie stanowią dla nas jakiegoś większego zagrożenia. Zintegrowały nam się Niemcy i w tym momencie już jesteśmy nie do pokonania. Wykonajmy więc cel na państwa Beneluxu i spróbuję jak najszybciej zapauzować grę po tym celu, żeby Holandia, Belgia oraz Luksemburg nie dostały gwarancji. Tak też mi się udało, więc wypowiadamy im od razu wojnę. Na sam Luksemburg od razu ruszymy, bo bez problemu powinniśmy ich pokonać. Na dodatek wypowiedzmy wojnę Kongo oraz Hindebelandii. No i co lepsze, te kraje dołączają do osi, więc nie mamy zmartwienia ze strony Brytyjczyków oraz Francuzów. A sama sytuacja na Półwyspie Apenińskim jest naprawdę bardzo dobra i w tym momencie także kapituluje Luksemburg. Ustawmy też jedną wspólną linię frontu na Beneluxie i od razu odpalmy tam plan. Usunięto Benito Mussoliniego i w tym też czasie Holandia oraz Belgia kapitulują. No i zbliża się nieubłagalny koniec tej wojny i niebawem powinno to nastąpić. Zintegrujemy sobie także podbite prowincje krajów Beneluxu. Ruszmy od razu na Palermo, żeby jak najszybciej zakończyć tą wojnę. Węgry żądają od nas zwrotu Słowacji Południowej, ale oczywiście się na to nie zgodzimy. Z kolei Włochy kapitulują i mamy konferencję pokojową. I na jej skutek anektowałem prawie wszystko i oddałem Włochom prowincję w Europie. Wziąłem ich także praktycznie całą flotę, żeby ułatwić sobie desant na Brytyjczyków. Z kolei teraz przejdziemy do ataku na Węgry.
Jednak to same Węgry wypowiadają nam wojnę, więc od razu odpalimy na nich plan. No i ich pokonanie nie powinno być dla nas jakimś większym problemem. W tym momencie zajęliśmy Budapeszt. Z kolei następnie przejdę do ataku na Jugosławię. Mamy także upadek Węgier i konferencję pokojową, w której oczywiście anektuję wszystko. Ale zrobię tak, że atak na Jugosławię będzie skutkował wojną z aliantami, bo prędzej czy później musimy na nich zaatakować. Więc czekamy na gwarancję od Brytyjczyków albo Francuzów. Choć chyba się tego nie doczekamy, więc pora im własnoręcznie wypowiedzieć wojnę. No i rozpoczynamy ofensywę, a przy okazji mamy wojnę z Rumunią, którą również powinniśmy bez problemu pokonać. I tak jak powiedziałem, tak też jest, zdobyliśmy już Belgrad i naprawdę nie stanowią dla nas jakiegoś większego zagrożenia. Jugosławia kapituluje i oczywiście bierzemy sobie jej wszystkie prowincje oraz całą marynarkę. A teraz pozostało nam jeszcze pokonać Rumunię, która też prawdopodobnie za chwilę upadnie. Tak też się stało i oczywiście ją całą anektujemy i podobnie jak z Jugosławią bierzemy całą marynarkę. A teraz atakujemy na Szwajcarię, która ma gwarancję od Francji. Od razu także Francuzi przyjęli wezwanie do broni i rozpocząłem ofensywę, tak samo rozpocznę ofensywę na Szwajcarię. A Francuzi klasycznie są całkowicie przez nas niszczeni i za chwilę będziemy wchodzić do Paryża. Francja kapituluje i Szwajcaria też nie stanowi dla nas jakiegoś większego zagrożenia i powinna za chwilę podzielić los Francji. A my powoli przygotujemy desant na Wielką Brytanię. Rozpoczniemy więc bombardowanie kanału La Manche. Nasz plan desantu na Wielką Brytanię wygląda w sposób następujący i miejmy nadzieję, że to się uda. Przy okazji Związek Radziecki domaga się oddania wschodu, ale my oczywiście się na to nie zgodzimy i dorekrutujemy kilkanaście naszych dywizji. No i sprytnie poczekamy do samego końca. No i w tym momencie jest to najlepsza chwila, żeby odmówić. Przy okazji zintegrujemy sobie Włochy. Szwajcaria już kapituluje i jest naprawdę bardzo dobra sytuacja. Związek Radziecki jakoś nie garnie się do ataku, więc ja spróbuję zdesantować się na Brytyjczyków. Specjalnie jeszcze wezwę do tej wojny Włochy, bo może mi to ułatwić sam desant. No i niebawem też złamiemy szyfr Brytyjczyków, więc za chwilę będzie naprawdę dobra sytuacja, żeby się zdesantować. Włochy zostały zintegrowane i weźmiemy sobie oczywiście ich całą marynarkę. A my w tym momencie wystawimy naszą flotę oraz odpalimy od razu plan. I bez problemu powinniśmy polecieć i tak też się stało. Powoli też lądujemy i za chwilę zdobędziemy Portsmouth. Mamy to i w tym momencie odpalamy szyfr. Wystawiamy także nasze całe lotnictwo na Anglię. To by nie mówić, mamy dobry przyczółek i pora rozpocząć stąd ofensywę. No i doślemy tu osiemnaście dywizji pana Andersa. Z kolei Związek Radziecki żąda oddania kolejnych terenów i oczywiście im tego nie damy. A ja dopiero teraz tak zauważyłem, że chyba przez przypadek oddałem Związkowi Radzieckiemu tą Besarabię, ale no cóż, nic z tym nie poradzę. I tak to sobie odbijemy, więc nie jesteśmy nawet stratni. A w Anglii idzie nam znakomicie i za chwilę zakończymy tą wojnę. Mamy Liverpool i ich kapitulacja jest jedynie kwestią czasu. Ruszmy od razu na Glasgow i zakończmy tą wojnę. Związek Radziecki też nam w końcu wypowiedział wojnę i pora się bronić. Dobra, ale udało mi się wreszcie Brytyjczyków skapitulować i mamy konferencję pokojową, której nawet nie będę jakoś za bardzo kombinował i wszystko po prostu zaanektuję. No i pora skupić się na Związku Radzieckim, na który już odpaliłem plan i bez problemu ich niszczymy. W międzyczasie zrobię sobie ten cel i dostanę kory na wyspy. Przejdziemy także do wykonania celu wojennego na Bułgarię.
Z faktu, że mamy w Związku Radzieckim sto procent kolaboracji, powinni oni naprawdę bardzo szybko skapitulować. Ruszmy więc od razu na Moskwę i bez problemu powinniśmy zająć to miasto. Mamy już także Leningrad i ich kapitulacja jest naprawdę bliska. Wypowiedzmy także wojnę Bułgarii, którą bez problemu powinniśmy pokonać. No i tak też się dzieje i całkowicie niszczymy ich defensywę. Po Bułgarii przyjdzie oczywiście kolej na Grecję. Z kolei Bułgarzy zgodnie z planem bardzo szybko kapitulują. Ruszmy także od razu na Stalingrad, żeby przyspieszyć kapitulację Sowietów. Cel na Grecję gotowy i wypowiadamy jej wojnę. I następnym naszym celem będzie Turcja. Tu także odpalimy od razu plan i bez problemu powinniśmy ich pokonać. Tak też się dzieje i całkowicie ich miażdżymy. Weszliśmy już do Aten i Grecy naprawdę byli bardzo łatwym przeciwnikiem. Stalingrad został przez nasze wojska zdobyty i za chwilę powinien to być koniec. Wypowiedzmy jeszcze także wojnę Turcji. I tu też od razu odpalimy plan. Przejdźmy także od razu do integracji Bałkanów. A Turków podobnie jak Bułgarów całkowicie niszczymy i za chwilę także powinni skapitulować. Co by nie mówić, całkowicie ich dominujemy i mamy już nawet Ankarę. A w Rosji ruszę w kierunku Sewastopola i powinno to zakończyć cały ten konflikt. Mamy laga i tak też prawdopodobnie się stało i tak jest. Mamy kapitulację Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. Pozostało nam więc jeszcze pokonać Turków. Bałkany już zostały zintegrowane i powoli kończymy nasze drzewko narodowe. Turcja kapituluje i mamy ostateczną konferencję pokojową, której podobnie do reszty zanektuje wszystko. Japończycy w międzyczasie wypowiedzieli nam wojnę i pora dosłać tam nasze dywizje. A my jeszcze także zaatakujemy na Hiszpanię oraz Portugalię. W momencie, kiedy już mamy cel, wypowiadamy wojnę Hiszpanii oraz Portugalii. W międzyczasie będziemy integrować tereny Związku Radzieckiego i pora na Ukrainę. A na nich od razu odpalimy plan i bez problemu powinniśmy ich pokonać. Madryt już jest nasz, jesteśmy naprawdę nie do zatrzymania. Lizbona już także jest nasza i Półwysep Iberyjski już praktycznie cały jest nasz. Hiszpania kapituluje i mamy konferencję pokojową. No i klasycznie anektowałem wszystko. Przy okazji także Portugalia skapitulowała. Rosja już została zintegrowana i ostatnia prosta do wprowadzenia komunizmu Czerwonego Wikinga. No i mamy to, wykonaliśmy ten cel i pojawiło nam się wydarzenie Świat Czerwonego Wikinga i dostaliśmy naprawdę potężne bonusy. I szczerze mówiąc, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą kampanię. Udało nam się podbić praktycznie cały świat i ukończyliśmy całe drzewko Zandberga. I jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie lajka oraz suba. A ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć!